Sofia Segovia, Brzęczenie pszczół. Przełożyła Katarzyna Kozioł-Galvis. Poruszająca serca opowieść nakreślana na tle historii Meksyku. Pewnego dnia w Liniers, w północnej części targanego rewolucją Meksyku, stara niania od lat pracująca dla rodziny Moralesów niespodziewanie wyrusza w góry. Gdy się odnajduje, trzyma w ramionach dwa niewielkie zawiniątka. W jednym znajduje się niemowlę, pokryte żywym płaszczem z pszczół, a w drugim gniazdo owadów. Na prośbę niani rodzina Moralesów postanawia zaadoptować malca. Simonopio odmawia nie tylko historię o rodziny, która go przygarnęła, ale tej też całej społeczności. Chłopak musi zmierzyć się ze swoimi lękami, czyhającym nań wrogiem i wielkim zagroże- wielkimi zagrożeniami toczącej się wojny pomiędzy tymi, którzy pragną cudzej ziemi, a tymi, którzy zamierzają bronić swojej własności za wszelką cenę. Brzęczenie pszczół pachnie lawendą, pomarańczami i miodem. To zaskakująca opowieść o miłości i oddaniu rodzinie, życiu, ziemi, ale także o zdradzie, która może to wszystko zniszczyć.